Czy da się wrócić do ex? Kiedy warto, a kiedy nie warto? Na tym filmie powiem Ci, dlaczego w większości sytuacji powrót do ex jest możliwy. Powiem Ci, jakie są dwie sytuacje, kiedy będzie to dużo trudniejsze oraz dlaczego powrót do ex wiąże się z dużym ryzykiem ponownego rozstania. Z jakiegoś powodu w naszym społeczeństwie powrót do ex jest postrzegany jako coś bardzo kontrowersyjnego. Jeśli zapytasz losowego człowieka, czy warto wrócić do ex, to masz spore szanse na to, że trafisz na osobę, która bez zastanowienia się i bez zapoznania się ze swoją sytuacją od razu powie Ci: nie, nie ma szans, nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Cokolwiek to znaczy. Myślę, że takie ostre podejście najczęściej jest powtarzane przez osoby, które same mają mocną niechęć do swojego ex i przenoszą swoją sytuację na życie innych ludzi bez żadnej głębszej analizy. Tymczasem powroty do ex nie tylko są możliwe, ale są też zupełnie naturalne i cały czas zdarzają się samoistnie. Około jedna piąta par, które się rozstały, wróci do siebie w ciągu kilku miesięcy po rozstaniu. I bardzo łatwo jest to zaobserwować, bo na pewno sam znasz pary, które miały w swoim związku przerwę. To znaczy, że para się rozstała, przez pewien czas te osoby były dla siebie byłymi partnerami, a potem jednak stało się coś, co złamało wszelkie prawa fizyki i para jednak weszła drugi raz do tej samej rzeki. Czyli te osoby znowu są razem. Są jednak dwie sytuacje, które bardzo utrudniają powrót do ex, a czasami nawet go uniemożliwiają. Odzyskanie ex nie będzie możliwe w sytuacji, kiedy twój ex zakochał się już w kimś innym. Podkreślam, zakochał się. To, że założył sobie konto na Tinderze, poszedł na jakąś randkę czy flirtuje z kimś na Facebooku, jeszcze nic nie oznacza i nie warto wpadać w panikę. Jednak prawdziwe zakochanie się w kimś innym zamyka ci drogę do odzyskania ex i w takiej sytuacji będziesz musiał po prostu odpuścić. Drugą sytuacją, która bardzo utrudnia sprawę, jest duża odległość między wami. Im większa, tym gorzej. Jeśli po rozstaniu jedno z was przeprowadziło się do innego kraju, na przykład wróciło z zagranicy do Polski, to odnowienie tej relacji będzie dużo, dużo trudniejsze, chociaż nadal nie zupełnie niemożliwe. Pozostaje jeszcze fakt, że często pary, które się rozstały i po rozstaniu zejdą się ze sobą, mają wysokie ryzyko ponownego rozstania. Dzieje się tak dlatego, że często decyzja o ponownym zejściu jest podejmowana emocjonalnie. Dwie osoby tęsknią za sobą, są dla siebie atrakcyjne, więc decydują się na powrót. Ale często ta strona, która została porzucona, nie wyciąga wniosków i nic nie zmienia po powrocie. Dlatego te same problemy, które doprowadziły do rozstania, ciągle tam są i znowu wyjdą na wierzch, kiedy tylko minie ta początkowa fala euforii po zejściu się. Dlatego kluczowym punktem całej strategii odzyskiwania ex jest wyciągnięcie wniosków na temat tego, co poszło nie tak. Najczęściej przyczyn rozstania jest kilka. Jedne bardzo widoczne, o których na pewno słyszałeś już nieraz od swojego partnera, a inne zupełnie niewidoczne, których często nawet twój partner do końca sam nie jest świadomy. Dlatego podstawą dobrej strategii jest dokładna analiza tego, co możesz zrobić po swojej stronie, żeby w przyszłości było lepiej. Pozostaje jeszcze pytanie, czy warto w ogóle wracać do ex? I tutaj odpowiedź zawsze jest indywidualna i warto rozważyć to pytanie osobno, W zależności od tego, czy to ty zerwałeś, czy to twój partner zerwał. Jeśli to ty jesteś tą osobą, którą partner porzucił, to zastanów się, czy widzisz błędy, które do tego doprowadziły. Czy wiesz, co mógłbyś zrobić lepiej, żeby w przyszłości zapobiec podobnej sytuacji. Jeśli widzisz sporo swoich błędów i wiesz, jakie twoje zachowania doprowadziły do rozstania i masz zamiar je zmienić w przyszłości, to wtedy warto rozważyć powrót. W przeciwnym wypadku, nawet jeśli umiejętnie wpłyniesz na emocje swojego ex i doprowadzisz do powrotu, to będzie duża szansa, że prędzej czy później znowu się rozstaniecie. Jeśli to ty zerwałeś ze swoim partnerem, ale teraz tęsknisz za tą osobą i rozważasz powrót, to zastanów się, czy te powody, które w pierwszej kolejności skłoniły cię do rozstania, nadal tam są. Czy może jednak widzisz, że partner teraz pracuje nad sobą i zmienił się po rozstaniu. Jeśli nie ma perspektyw na zmianę, to lepiej nie dawać twojemu ex drugiej szansy, bo najprawdopodobniej czeka cię powtórka tego, co już było.
Jeśli chcesz odzyskać tę ukochaną osobę, to nie rób nic na własną rękę, tylko najpierw dowiedz się, co działa. I w tym celu zapraszam Cię na moje zupełnie bezpłatne szkolenie online, na którym zdradzę Ci strategię odzyskiwania ex w czterech krokach. To właśnie dzięki tej strategii razem z naszym zespołem psychologów pomogliśmy już uratować tysiące związków po rozstaniu. Link do tego szkolenia znajdziesz pod tym nagraniem. Zapisz się już teraz. Do zobaczenia. Robert Marchel, Instytut Związków kropka p l.